W prezentacjach konkursowych udział biorą Iwona Konecka.
Ja też mam plakietkę, a na niej mam
Imię i nazwisko.
Iwona Konecka. A ty też masz taką. I też jesteś Iwona Konecka.
Tak, tu.
Jesteśmy dwie Iwony. Nie, bo to się... Nazwa teatru jest, wyjaśnij.
Tak, to jest nazwa teatru. Teatr się nazywa Iwona Konecka.
Świetne rozwiązanie. Ja jestem z teatru Iwona Konecka.
Też.
Ale...
Antyki.
Antyki. Zamykasz beczkę, black zmienia się na ogół i widownię. Tutaj zbierasz teksty i jak rozglądasz się zaniepokojona, to, to ogół <laughs> rozgląda się...
Tak. Tak, to jest najlepszy, <laughs> najlepsza wskazówka. I wtedy zmienia się na... no.
To wtedy to ogół z widownią zmienia się na czerwone.
Tak.
I prosisz o zapalniczkę. I w momencie, w którym prosisz o zapalniczkę, dopalam na chwilę widownię.
Mhm. Mhm.
Potem ją gaszę, jest czerwone, ale jak zapalasz zapalniczkę, jest black i to jest koniec.
Tak. Tak, pięknie.
Kurde.
Mamy to.
A co ty tam nalewasz tym?
Benzynę.
I ona do czego leci?
Stąd wyciągam, tu podkładam butelkę pod lejek i przelewam. Jest to skomplikowane. Pewnie można to było wymyślić jakoś prościej, ale nie wiem jak.
Chodziło o to, żeby po prostu pachniało benzyną, tak?
Tak, żeby, no chodzi o to, żeby butelki były z benzyną, no.
Scenariusz po prostu spektaklu. Zobaczymy, co ja tutaj <laughs> zanotowałem, jak ja sobie z tym poradzę.
Dlatego też nie grożę. Ja pierdolę, dość mam. Odwracasz kota ogonem, że co, że niby mnie nie ma? A co? Myślisz, że jesteś?
Jestem królem miłości. Jestem królem, jestem królem, jestem królem miłości.
Jestem królem, jestem królem, jestem.
To ja nie mówię, ja śpiewam tylko do niego.
No.
A to jakiś pomoc potrzebny?
Yy...
Już leci?
No pewnie.
No to dobra.
No to ja pozdrawiam Łukasza. Ja pozdrawiam Łukasza na początku. Też pozdrów Łukasza.
Też pozdrawiam Łukasza. Mamy tylko trzydzieści sekund, wiecie, strasznie szybko.
E, dobra, słuchaj, no to Teatr Brama e,
Zespół Karpet też pozdrawia. I też pozdrawia, też tam byłem, tak.
i kanał Trzeba Coś Robić też pozdrawia.
To jest, to jest YouTube, teatr, muzyka, wszystko jest yy...
I ja chciałem przekazać informację, że życie jest w porządku i ja bym życiu wystawił ocenę cztery z plusem, bo nie jest ani słabo, ani mega super.
super, po prostu gorzej być nie może.
Tak, gorzej być nie może. Jest okej.
Bo, bo nie notujesz sobie, kiedy wyłączasz.
Okej, ale jest okej, tak?
No wyłączasz zawsze, jak się robi czarno.
No właśnie, nie notuję, kiedy wyłączam, ale wiem, kiedy wyłączam.
No.
No właśnie, dobra.
Zawsze jak wszystko gaśnie, to spacja.
Buziak. Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Ja się nie umiem malować, nie? To jest jedna rzecz, a druga jest taka, że najważniejsze, żeby to potem wszystko spłynęło z mordy. Proszę bardzo. There is alternative. Proste? Proste. I proszę bardzo, restauracja, ogródeczki, piweczko, knajpeczki. Na wszystko to możemy popatrzeć z daleka, bo nie mamy hajsu.
Poznań, piękne miasto, Poznań, piękne, piękne miasto.
Piękne. Poznań, piękne miasto.
Również wielkopolskie. Bardzo cię lubię i szanuję, ale wsadź sobie w dupę swoje dwa i pół tysiąca subów, kurwa.
To jest, nie wiesz co, ja jej tak już...
Gorzej być nie może.
Gorzej być nie może, gorzej być nie może.
Bo na mnie się gapisz. Wlepiasz gały w najlepsze. Nie wiem, sprawia ci to satysfakcję, czy co? Mam oczy, to patrzę. Tak się też mówi. Słyszałaś?
Trzy, cztery.
No, uciekłeś mi.
Kurwa. To...
Drodzy Państwo, znajdujemy się właśnie pod Ostrowskim Centrum Kultury, gdzie odbywa się właśnie Ogólnopolski Festiwal Teatrów Niezależnych. Often, siedemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego.
Dziękuję.
Dziękuję. A właśnie, pijesz czasem kawę? Nie. Nie piję. A widzisz? Wcale cię nie ma. Ludzie, którzy istnieją, piją kawę. A właśnie, pijesz czasem kawę?
Nie.
Nie piję. A widzisz? Wcale cię nie ma. Ludzie, którzy istnieją, piją kawę. A właśnie, pijesz czasem kawę? Nie. Nie piję. A widzisz?
No nie rozkręceni są jeszcze pierwszy spektakl.
No nie, nie, to nie, znaczy na pewno nie byli rozkręceni, ale to nie była zła widownia.
Nie, nie była zła. W Rybniku nawet chyba miałam gorszą, ale wszystko szło źle przed spektaklem i miałam takie parcie na to, że w ogóle dobra, to ja im pokażę, nie szkodzi, mam piętnaście minut na próbę, nie szkodzi. Ekran jest chujowy, nie szkodzi. <laughs> W ogóle dam wszystko, pocisnę. Ale udało mi się, publiczność bardzo fajnie reagowała i to zawsze podkręca artystę.
Kurwa, jaka to jest gitara.
<laughs>
<laughs>
Co się stało?
To.
Kurwa, to czemu łóżko nie jest podwójne w takim razie? <laughs>